Po prostu uwierają w skórę. Być może Ty nie lubisz takich mocnych złotych dodatków. Dla mnie to jest po prostu strzał w dziesiątkę. Mam strasznie długo to, że się mało gniecie. Ja nie lubię prasować. No i co, wahałam się tak, czy je kupić, bo no wiecie, 35 lat, czy to jest czas na noszenie skórzanych spodni. Cześć, to wideo jest inne. To jest inne wideo, <laughs> dlatego że ponieważ pytałyście, prosiłyście, byłyście ciekawe, no to postanowiłam nagrać dla Was wideo o moich stylizacjach na sesje zdjęciowe. I ja w tych wideo pokażę Ci zarówno jak całościowo te stylizacje wyglądały, jak i powiem Ci o konkretnych ubraniach, żebyś mogła się zainspirować, być może coś przypadnie Ci do gustu, będziesz chciała to wykorzystać na swojej sesji, a być może w ogóle po prostu szukasz pomysłu na taką sesję, która będzie sesją wizerunkową, być może też biznesową, ale taką trochę bardziej na luzie, taką trochę, wiesz, z pomysłem, z pazurem. No więc jeżeli czegoś takiego szukasz, no to myślę, że to wideo będzie dla Ciebie. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, to śmiało zadawaj je w komentarzach. Oczywiście pamiętaj, żeby subskrybować. Na tym kanale znajdziesz zarówno tego typu ciekawe rzeczy, jak stylizacje, jak i po prostu krótkie wideo biznesowe, w szczególności o biznesie online, czyli o tym, jak zarabiać w internecie na tym, co już wiesz. Jeżeli chodzi o żakiet, który widziałaś na stylizacjach w ramach mojej pierwszej sesji zdjęciowej, no to tutaj żakiet jest, nie zdziwię Cię, bo tutaj większość właściwie ubrań będzie z Zary. I tak jest również z tym żakietem. Czyli ten żakiet klasyczny, czarny, to jest taki grubszy materiał, nie wiem czy widać, i z pięknymi złotymi tutaj guzikami i z przodu i tutaj przy mankietach, więc naprawdę bardzo znów klasyczny, ale oczywiście nie dla każdego, bo być może Ty nie lubisz takich mocnych złotych dodatków. Dla mnie to jest po prostu strzał w dziesiątkę, jeden z ulubionych żakietów. Super dodaje naprawdę szyku, właściwie zarzucony do czegokolwiek, do jeansów, tak, czy do właśnie spodni skórzanych, czy no właściwie do czegokolwiek, tak, byle tylko długość pasowała, bo nie wszędzie ta długość będzie ok. Natomiast Zara, tak, Zara miewa naprawdę rewelacyjne żakiety, to się już przekonuję po raz kolejny. Elementem stylizacji, który zobaczysz na wideo, jest ta oto spódnica. I to jest spódnica, która jest w takim kolorze, powiedziałabym, metalicznego, metaliczna perła, znaczy taka perła, może nieco różowawa. I słuchajcie, to jest taka wersja premium w ramach marki Mohito, tak? Także Mohito ma swoje zwykłe linie i ma czasami takie ubrania, które nazywają właśnie premium i to jest właśnie spódnica w ramach tej marki. Jest świetna, kompletnie się nie gniecie, jak zresztą większość plisowanych spódnic, bardzo zgrabnie wygląda. No a przez to, że ma taki lekki połysk, no to dodaje elegancji na pewno. No a z drugiej strony jest bez żadnych wzorków, bez niczego, znów dosyć klasyczna, do większości stylizacji będzie pasowała. Także no, jedna z moich ulubionych rzeczy do noszenia. Kolejna rzecz, którą widziałaś, to jest taka tunika, nazwijmy tak, tunika Zary. Tak? To jest taka tunika, ona jest lekko prześwitująca, czarna z takimi złotymi wstawkami, złotym szyciem. Taka lekka falbanka u dołu, krój taki właśnie niedopasowany, aczkolwiek jak dodasz sobie w pasie jakiś fajny pasek, no to oczywiście można z tego zrobić taką tutaj dopasowaną w talii tunikę, sukienkę mini, wiesz, jakkolwiek byś chciała ją nosić. Właściwie jakby się wpuściła w jakieś tam spodnie i zarzuciła żakiet, żeby nie było, wiesz, widać takich fałd, to może to służyć też jako koszula taka, prawda? Czarna ze złotymi wstawkami. Jest świetne, daje naprawdę fajny efekt, ale muszę Ci powiedzieć, że jest tak niewygodna, dlatego że te złote wstawki, one po prostu uwierają w skórę. Ja się długo wahałam właśnie z tego względu, czy ją kupić, czy nie. Koniec końców stwierdziłam, że po prostu, no właśnie, na sesję zdjęciową, na jakieś takie wyjątkowe wyjście to wytrzymam, <laughs> tak? Czego się nie robi czasem dla stylizacji, więc tak, ja sobie ją kupiłam, natomiast no nie jest niestety najwygodniejsza do noszenia, ale świetnie się prezentuje. Jeżeli chodzi o tą taką koszulkę top basic, który widziałaś przy wielu z tych stylizacji, to też jest taki top basic z Zary. Po prostu w takim kolorze beżowym, nic zaskakującego, nic specjalnego, już go mam strasznie długo. Swego czasu kupiłam w Zarze 3, właśnie taki beżowy, czarny i taki w delikatnym odcieniu różu. No i wszystkie naprawdę świetnie, świetnie mi się noszą, także polecam. To nie musi być Zara, ale no, zestaw takich właśnie podstawowych topów to jest też coś, co będziesz używała non-stop w ramach tworzenia swoich stylizacji.
Kolejny element to jest koszula w zebry, <laughs> bo dlaczego by nie? No i cóż, nie zaskoczę Cię z Zary, tak? Czyli po prostu biała koszula, ale ten taki klasycyzm, tak, białej koszuli jest przełamany tymi zebrami. No mnie od razu tak wpadła w oko ta koszula, podoba mi się to, że się mało gniecie. Ja nie lubię prasować, podoba mi się to, jak się układa, jak się prezentuje i że jest takim delikatnym połyskiem. Minus jest taki, że nie za dobrze przepuszcza powietrze. To nie jest jakiś świetny materiał, więc no, można trochę się spocić po prostu, tak, jak jest gorąco. W związku z tym, no szkoda, ale tak w ogóle naprawdę bardzo, bardzo fajna koszula, super mi się nosi. I tutaj jeszcze skórzane spodnie, które też są w wideo z drugiej mojej sesji zdjęciowej. To jest jeden z moich najlepszych zakupów. Czarne, stosunkowo klasyczne, na tyle na ile skórzane spodnie mogą być klasyczne. Spodnie z Zary, oczywiście to jest sztuczna skóra. No i co, wahałam się, tak, czy je kupić, bo no wiecie, 35 lat, czy to jest czas na noszenie skórzanych spodni, ale myślę, a spróbuję, dużo fajnych stylizacji widziałam, no i czuję się w nich świetnie, jest pazur, jest taki, wiesz, coś innego, taki element ciekawy, kiedy tą stylizację tworzysz, więc czy na wieczór, mówię do szpilek, tak, czy na jakieś spotkanie nawet biznesowe w gronie kobiet na przykład, tak, no rewelacja. Może mniej na spotkania z rodzicami, <laughs> natomiast naprawdę świetny, świetny element garderoby.